Cześć! Co dzisiaj na obiad? Dzisiaj na obiad będzie zupa. No, ostatnim razem była ryba po grecku, no to już prawie trzy miesiące temu. A dzisiaj będzie zupa. Zupa się nazywa biała kwaśna. Nie, kwas. E, prześledziłem troszeczkę temat i okazuje się, że ona się różnie nazywa, bo się nazywa i biała kwaśna, e, potem ona nazywa się e, kwasek, zupa golonkowa, ogonowa. No jest tych e, nazw dosyć dużo. W każdym razie u mnie będzie kwas, taki jak robiła moja babcia, moja mama. No i takie robię i ja. Zapraszam na zupę. Jest H D Sport. Dobra. Co my tutaj mamy? Bo już generalnie moja zupa się już robi tak naprawdę rzecz biorąc. Tutaj, pokażę może, wyjmę. Mam tak zwane yy, nie golonki, tylko kolanka. Świńskie kolanka. Ja je namoczyłem. Yy, dwa takie, dwa takie kolanka namoczyłem yy, w, w roztworze soli. Na litr soli około sto gram, yy, na litr wody sto, sto gram soli. One leżały dokładnie dwadzieścia cztery godziny. O, tu jest drugie kolanko. I mam tu też kawałek wędzonej takiej kości. I to już się tak perkoli, gotuje chyba z pół godziny. Co wrzuciłem? Ziele angielskie, liść laurowy. Gotujemy do miękkości mięsa. Powiem tak, bo o co chodzi? Wyjmujemy potem to mięso, ziemniaki i mamy gotowe drugie danie. E, oczywiście jeżeli golonki, no to mamy golonki gotowane. Ja tu akurat mam e, kolanka. Też zresztą mają dosyć dużo mięsa. Co będziemy potrzebowali jeszcze? Tu jest około pół litra y, soku z kiszonej kapusty. Jedno jajko, a dokładnie jedno żółtko. Majeranek. Nic więcej. Ewentualnie tam troszeczkę może mąki do, do zaciągnięcia. Teraz tylko czekamy, aż się nam nasze kolanka zrobią mięciutkie i będziemy robić dalej. No, jak już widzimy, teraz pokażę może. Mięso już nam bardzo ładnie odchodzi od kości, czyli mięsko się już nam ugotowało.
Dobra, i powiem tak. Teraz gotujemy jeszcze ziemniaki i dajemy to na obiad jako normalne mięso gotowane. Już jest praktycznie rzecz nawet i przyprawione. Jeszcze nasz kawałek wędzonki. I teraz mamy naszą bazę, czyli zupę. Co robimy? Otóż robimy coś takiego. Jajko. Pokażę może na boku. My z tego jajka potrzebujemy, znaczy my, nie my, tylko ja. Dobra. Żółtko. I rozrabiam to, tą naszą śmietanę z żółtkiem. Tak. O, już ładnie się nam rozrobiło. Teraz powolutku będziemy hartować, żeby nam się tu nic nie zrobiło. Aha, i co jeszcze? Sok z kapusty wlewamy. Musi być kwaśne, nie? Jeżeli będzie mało kwaśne, dodajemy więcej kwasu. No ale jeżeli okaże się, że na przykład, no dobra, no nie mamy, zabrakło nam, e, zabrakło nam, mamy mało kwaśną zupę, to no możemy jeszcze zakwasić albo octem, e, cytryną, e, ocet jabłkowy może tutaj, by, no chyba raczej nie, nie? Dobra, zakwaszamy jeszcze, nasze, hartujemy nasze, o. Można dać więcej żółtek, będzie bardziej taka żółta ta nasza zupka. Dobra, tutaj cały czas, o, bardzo ładnie. I myślę, że tutaj jeszcze dodam chwilę. O, tak. I wlewamy. Ach, bardzo dobrze. I praktycznie ostatnie co, to majeranek przetarty właśnie w dłoniach. Jak przytrzemy majeranek, to będzie po prostu bardziej aromatyczny. No ta zupa, to powiem szczerze, że naprawdę, tak jak się zasięgałem informacji, to babcia mojej babci babcia też gotowała. Ten kwas, to jest taka bardzo, no powiedziałbym, staropolska zupa, która no nie wszędzie każdy ją po prostu lubi i pamięta, ale są osoby, które właśnie pamiętały ją. Są pamiętały. No i teraz tak, dajmy jeszcze jej się chwilę pogotować. Zaraz zobaczymy, jak tam wygląda, wygląda nam kwaskowatość tej zupy.
Dla mnie jest idealnie kwaśna. Już jest akurat. Pół litra tu wystarczyło. Może jeszcze czego ewentualnie dodam, to soli. Trochę mało słona. I teraz tak, sposoby, bo podają ją różnie. Generalnie rzecz biorąc z ziemniakami i z makaronem. Zawsze wolałem z ziemniakami, ale mój brat na przykład lubi i z makaronem, i z ziemniakami. <laughs> Także mm, zaraz ugotujemy makaron, niedługo finał. Kamera akcja. No i teraz już powiem tak, yy, troszeczkę się pogotowała, przeszła. Yy, co jeszcze troszeczkę ją zaciągnąłem. Zaciągnąłem ją mąką, żeby taka nie była taka, taka po prostu wodnista. No i próbujemy. Tutaj właśnie ja zawsze lubiłem z makaronem, nie? Ja może zmniejszę, żeby się mi tutaj nie bulgotało. No. Mm. Jutro będzie lepszy na pewno, nie? No i właśnie. To jest to. To jest ten smak dzieciństwa. Pozdrawiam. Na razie, hej.